Miejsce drugie zespół U K S czwórka Albatros, bordowe stroje. Wygrany mecz i porażka. Trzy punkty tylko i dyplomy dla Was. I dyplomy U K S Albatros, prosimy bardzo. Każdy zawodnik otrzymuje dyplom. Dobrze, prosimy bardzo.
Trenerze! Trener poszedł. Trener nam znikł. O, tam gdzie? To już pani się tam ręczkę. Dziękuję bardzo. Gratulujemy.
Król Strzelców, Maksymilian Turajski, tam do zdjęcia. Najlepszym bramkarzem uznaliśmy Huberta
Albo no bo ja jedną. Przemek, sorry. A, ile? A, a on więcej. On z nami dwie wpuścił.
I w wyniku rywalizacji każdy z każdym.
A my tylko jedną.
Pierwsze miejsce Akademia Piłkarska Ferdynand Sifo. Zapraszamy kapitana i zespół, cały zespół. Pierwsze miejsce, dziewięć punktów, stosunek bramek czternaście do jednego.
Brawo, no chłopaki wynikliście.
Zespół występował w, w składzie Przemek Strzelczyk, Marek Kapuściński, Milan Kadłubiec, Jessica Paczkowska dla drużyny. Miejsce trzecie Akademia Baltika. Oliwia Wolanin, kapitan zespołu. Pierwsza dziewczynka, kapitan, tak? Strzeliła bramkę, bardzo ważną, decydującą być może o miejscu trzecim.
Zimny, to jest bardzo zimny.
Emil, Emil, Emil jedną, tak?
Tak.
Ja mam pięć. Szymon dwie.
Ja jeden. Ja jeden.
Jakub, Karol.
Szymon! Ja, tak. I dotykaj pucharu. A może nikt, bo nie ma... A kto ma pierwsze miejsce?
Nie wiem, tutaj jest...
Fioletowi chyba nie. Bo my zremisowaliśmy punktami jedenaście i jedenaście. On mieli jedenaście jedenaście. No my też Karol, Karol, jedna przegrana. Karol za wygraną jest trzy, za remis jest jeden. No my z nimi jeden mecz dziewięć i jedenaście. Macie drugie miejsce.
Tak, tak.
Zwyciężył w tej kategorii z dziesięcioma punktami. Trzy wygrane spotkania, jeden remis. Morski Klub Sportowy Flota.
Witam.
Kapitan plus medale dla wszystkich.
Dalej ja bym prosiła trenera, żeby pomógł.
A ja tak, poprosimy tutaj trenera, żeby pomógł, wręczył zawodnikom.
Przepraszam.
Ja dwa miałem, ja dwa miałem.
Dobrze.
Mecze były bardzo wyrównane, grali chłopcy najdłużej, czasowo wyszło tak samo, ale cztery mecze, trochę przerw w tym sparze. Dało się nam we znaki. dziesięć punktów, stosunek bramek jedenaście do dwóch. Porażki, ale dwa remisy, dwie wygrane. U K S czwórka Albatros, fioletowe stroje. osiem punktów, trzynaście do czterech w bramkach. Brawo dla kapitana i dyplomy dla wszystkich zawodników.
Gratulacje, po dyplomy. Troszkę do rączki, trener was powodzi, tak?
Nie, nie, tylko jest taki bez, bez nazwy, nie? U K S Baltica rocznik dwa tysiące osiem. Kapitana prosimy, za blisko stoicie, nie wiemy kto kapitan, który zespół.
Dawaj, Michał pierwszy, Michał jak
Troszeczkę za blisko.
Gratulacje.
I dyplomy dla całego zespołu Baltica dwa tysiące osiem. Prosimy podchodzić. Dyplomy rocznikowi dwa tysiące dziewięć. Gratulacje dla tego rocznika. I na miejscu piątym U K S Albatros, zespół w białych koszulkach. Prosimy po prawej stronie. Pan Wojtek Kramarz wręczy zawodnikom. I teraz nagrody indywidualne.
Teraz dla was, tak jest.
Wiemy dla was więcej takich zawodów, więc niespodzianki. Mam nadzieję, że będziecie się bawili równie dobrze jak dzisiaj. Gratulacje za udział. Bardzo dziękuję.
Tym moim telefonem nic nie widzę.
Uśmiechy no.
Oni są